Jakie formalności czekają nas po przylocie do Pekinu? Zobacz sam. Musimy przejść odprawę graniczną, zaczynając od zeskanowania odcisków palców. 1. Skanujemy elektroniczną część paszportu. 2. Odciskamy 4 palce lewej ręki. 3. Odciskamy 4 palce prawej ręki. 4. Odciskamy kciuki. 5. Wypełniamy druczek odnośnie przyjazdu, dane osobowe, dane lotu, kilka informacji o podróży. 6. Przechodzimy odprawę, paszport i druczek. Po udanej odprawie jesteśmy w Chinach. 7. Jedziemy pociągiem na terminal, z którego odbieramy bagaże. 8. Znajdujemy pas bagażowy i zabieramy rzeczy. 9. Wsiadamy w specjalną linię, która zabiera nas z lotniska do centrum Pekinu, a tam zaczyna się już nasza przygoda.